Serwus YouTube, dzień dobry. Co jest? Serwus YouTube, dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj się mega cieszę, dlatego że słuchajcie, no kurde, robię coś super, tak mi się wydaje. Ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, zawsze grałam w Minecrafta sama albo z moimi przyjaciółmi, ale teraz sobie tak myślę, kurde, a co jakby nie grać z przyjaciółmi, tylko grać z widzami. Widzowie, to jest świetny pomysł, także jeżeli spodoba wam się taki pomysł, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję również. W komentarzu proszę was bardzo serdecznie o to, abyście napisali swój, swojego maila. To jest bardzo ważne. E, napisali, ile macie lat i tak krótko po prostu coś o sobie, a ja wybiorę, e, dajmy na to, że około dziesięć osób, z którymi sobie pogram po prostu Minecrafta i które będą na mojej wiosce e, i razem ze mną będą po prostu w tego Minecrafcika grać. Także myślę, że to jest mega spoko opcja. Dajcie znać w komentarzu, no i piszcie te swoje mini zgłoszenia i jakby to, czy macie premium, czy nie macie, nie gra tej roli. Fajnie byłoby, gdybyście mieli, ale jeżeli nie macie premium, to po prostu wam je kupię, e, żeby nie było tak, że wiecie, że no tylko ci, co z premium mają, mogą grać i tak dalej, także o to się w ogóle nie przejmujcie. No i też spoko byłoby, gdybyście mieli jakiegoś Discorda albo coś takiego, żebym mogła się z wami w jakiś prostszy sposób porozumieć, e, ale głównie napiszcie maila, ponieważ ja na te maile będę po prostu wam pisać. A my już przechodzimy do dzisiejszego odcinka i jeżeli chcecie kupić sobie na przykład takiego case'a albo bluzę e, ze sklepu Milky Wear, no to pierwszy link w opisie zapraszam najserdeczniej. E, no i co, wbijajcie też na mojego Instagrama milka trzysta dwa a, piątek, weekendu początek, a my lecimy z odcinkiem z Minecrafta, także jazda z tematem, nowa seria. Dobrze, moi mili, jesteśmy już, kurde, w Minecrafcie. Ja nie mogę się tak strasznie tym wszystkim jaram, że to jest niemożliwe, słuchajcie. Witam, witam. I jak widzicie, tutaj jest miejsce naszego spawnu, jestem na razie tylko ja sama. Będzie tutaj pewnie też Eliska y, na tym serwerze, no i tak to, to, no to nie wiem, słuchajcie, jakoś to już się ugra i jakby zaczynamy po prostu nową serię i jeżeli chodzi o dołączenie widzów, to to potrwa tak, nie wiem, za, za pięć może odcinków, może za trzy, zobaczymy. W sensie musimy tutaj się troszeczkę rozwinąć, muszę ja swój domek założyć, że tak powiem, wiecie, o co chodzi. I zrobimy taką fajną wioskę, gdzie ja będę na przykład burmistrzem albo prezydentem i widzowie to będą moi poddani, także słuchajcie, myślę, że będzie mega spoko opcja. Około dziesięć osób dodam na razie, potem wiadomo, że może to się jakby rozwinie i tak dalej. No i jakby, no, nie ukrywam, że też patrzę się na aktywność waszą, w sensie jakby ja kojarzę osoby, bardzo kojarzę, ponieważ ja czytam wszystkie komentarze, czytam wiadomości na Instagramie i tak dalej. I po prostu wszystko kojarzę, także raczej będę się skłaniać jakby w stronę osób, które są takie bardzo aktywne i w ogóle, i które właśnie kojarzę i którym tak już powiedzmy, że w miarę ufam, bo to też wiecie, nie jest takie hop siup, że ja sobie was dodaję na serwerka, kurde, nieznajome osoby. E, To jest też taka duża, wiecie, odpowiedzialność, że tak powiem. O, tak bym to powiedziała. No ale no w każdym razie po prostu jakby szanse mają wszyscy, tak jak mówię, też nie gra roli to, czy macie premium, czy nie, bo jeżeli go po prostu nie macie, to jakby nie ma problemu, dostaniecie je ode mnie. E, ale miło by, gdybyście <laughs> mimo wszystko mieli to premium. E, ale jak mówię, to słuchajcie, nie gra roli. E, a więc ja tutaj myślę, że nie będę tej kurde jakoś przedłużać. Elicki na razie jeszcze ze mną nie ma, bo Eliza ma <laughs> lekcję aktualnie. Ja mam w sumie za dziesięć minut lekcję, także muszę się troszeczkę pośpieszyć, ale to tam mi się nie szkodzi, jak skusicie się na historię kawałek. E, proszę pana, ja tutaj mam ważniejsze rzeczy do robienia, mianowicie e, ten e, Minecraft, tak? Muszę tutaj z widzami moimi pograć. Mm. I muszę stworzyć nowy serwer. No i już, no w sumie ten serwer jest stworzony, wiadomo.
Ale jakby chodzi mi o to, że no ja myślę, że ja, ja w ogóle się tego nie mogę doczekać. To jest takie po prostu niemożliwe, że będę miała tutaj widzów na tym serwerze. To jest takie mega fajne i wydaje mi się, że słodkie i no, i no nie wiem, wydaje mi się, że to jest mega fajny pomysł. Wpadam na to dzisiaj na polskim, e, także jejku, to jest spoko opcja. Zawsze chciałam takie coś zrobić i mam nadzieję, że to się faktycznie uda. Także no zobaczymy, piszcie koniecznie komentarze i byłoby fajnie, gdyby to się udało, no mega bym się cieszyła. Ale słuchajcie, już koniec na ten temat, ponieważ już chyba wszystko powiedziałam, co miałam powiedzieć. No i w tym odcinku będziemy sobie po prostu robić takie rzeczy przygotowawcze, czyli oczywiście typowo jakieś, wiecie, żelazo, węgiel, drewno i tak dalej. No i też musimy znaleźć, słuchajcie, jakieś idealne miejsce na naszą wioskę, ponieważ to musi być miejsce idealne dla mnie i dla was. Także no postaramy się jakoś to ogarnąć. Musimy to jakoś ogarnąć. Zastanawiam się jeszcze dalej, ile osób te, na ten serwer jakby zaprosić, no bo będę tutaj na pewno ja i Eliska, czyli już dwie osoby. No i tak liczyłam, że z dziesięć osób nie więcej, bo tak to trochę ciężko będzie, ale w sumie to teraz tak wpadłam na taki pomysł, że możemy zrobić na przykład wiele wiosek e, i wiecie, to będą miasta i tak dalej. Ja będę prezydentem całego kraju, a wy będziecie jakimiś tam, nie wiem, burmistrzami różnych miast. Ja myślę, że to jest zarąbisty w ogóle pomysł. Także dajcie znać, co ty myślicie. E, nie wiem, czy kiedykolwiek było coś takiego na YouTubie, w sumie nie widziałam, na pewno było, ale jakby ja, nie wiem, nie widziałam po prostu <laughs> czegoś takiego i teraz chyba też nic, nic takiego nie ma, ale nie wiem, mogę się mylić. Jakby ja teraz nie siedzę za bardzo na YouTubie, bo, bo kurde, mam strasznie dużo nauki, jeżeli chodzi o tą maturę, ale słuchajcie, jeszcze troszeczkę jeszcze, już za tydzień, równiutki tydzień kończę szkołę e, i idę na zakończenie roku, także super, mega się w sumie tego nie mogę doczekać, denerwuje mnie ta lawa. Ja tak coś czuję, że tutaj <laughs> może się to skończyć wpadnięciem do niej, ale oby nie. E, także tak jak mówię, myślę, że to będzie fajne, myślę, że już jak zakończę szkołę, to potem boję się, że jakby jeszcze przez ten tydzień na pewno daily będzie i będziecie mieć codziennie film. Jak się wystraszyłam! E, że tak się ciemno nagle zrobiło. W każdym razie myślę, że teraz na pewno, słuchajcie, daily będzie e, i będziecie... Co ja robię? I będziecie po prostu mieć filmy i tak dalej. Tylko że boję się bardziej, że jak będą już te matury, to może być troszeczkę ciężko. No bo wiecie, jakby to już <laughs> będzie tak totalnie przed maturkami i będę musiała się troszeczkę pouczyć, ale mam nadzieję, że zdam, że tam, wiecie, wygospodaruję troszeczkę czasu na to, aby ponagrywać sobie jakieś odcinki dla was. Ewentualnie, no, przerwę to daily w najgorszym wypadku, ale mam nadzieję, że to się mimo wszystko nie stanie. Dobra, e, mamy już dosyć dużo tego w sumie żelaza, no nie żelaza, tylko węgla. I już mi się nawet nie chce, chcecie go więcej kopać, no ale jakby wiem, że ono się zawsze przydaje, także na wszelki wypadek, tak na godzinę yy, ostatnią czarną yy, wykopiemy sobie jeszcze troszeczkę. Dajmy na to, że tyle co tego tutaj jest i tyle, dobra. I tutaj widzę, że jest jakieś przejście tajemnicze. Czy tutaj coś jest, jakieś żelazo? Hmm, niestety nie, myślałam. Ja już myślałam, że tutaj coś znajdziemy fajnego, ale niestety nie. Dobra. Nieważne, najważniejsze jest, żeby znaleźć idealne miejsce na wioskę, dlatego że to jest ważne, to jest bardzo istotne, jakby musimy znaleźć naprawdę mega ładną, me, mega ładne miejsce i to jest w ogóle wersja jeden szesnaście pięć jak coś.
I liczę na to, że e, takie ładne miejsce uda nam się oczywiście jak najbardziej znaleźć. E, byłoby całkiem miło i całkiem przyjemnie, wiadomo. Mm, no i musi być to dobre miejsce, musi być to miejsce idealne, dosłownie tak idealne na wszystko, żeby było dużo miejsca, żeby nie, nie musielibyśmy, nie wiem, gór jakiś kasować e, podczas tworzenia e, tych różnych rzeczy, także no musimy, słuchajcie, sobie to jakoś poszukać i ogarnąć. To tak, ja sobie zrobię może już takie podstawowe jakieś narzędzia, typu mieczyk i może siekiera. To się, słuchajcie, przyda. I może jeszcze jeden kilofik, bo to się, bo na, ten jeden nam się już kończy. Także zróbmy sobie to e, i lecimy, widzowie, dalej. Dobra, e, tutaj coś jeszcze było, jakieś przejście w dół, ale nie, to chyba już byliśmy. I tutaj nie było nic. Dobrze, i tu jest jeszcze węgiel, wiem, widzę go, ale mi się po prostu nie chce już go kopać, bo mamy chyba wystarczająco tego węgla. Okej, mogłam jeszcze łopatę sobie zrobić, no ale mi się nie chce. I tak, tutaj mamy, widzę, że rybki i te rybki w sumie moglibyśmy troszeczkę pozabijać, żebyśmy mieli, widzowie, kurde ten. No ej, rybki! Okej, jedzonko po prostu. Sorry, rybki. Dobra, przepraszam, że muszę je zabić, ale no muszę, kurde, muszę mieć jedzenie, tak? Dobra, jazda z rybami. Super. E, wypłyniemy, żebyśmy się nie utopili czasem. Okej, jejku, myślałam, że to jest golem, a to jest lama. Dobra, lama in my living room. E, <laughs> okej. Jasno, no kurde rybo! Dobra, nice. Ile mamy tych rybek? dziesięć rybków. I ja cię kręcę. To jest, słuchajcie, potęga. To jest totalna potęga. Dobra. E, ciach, ciach i jeszcze jedna i mamy chyba już trzynaście. Nie no, dwanaście. To jeszcze jedna rybka nam się gdzieś podziała. Dobra, tutaj są dwie po drodze. Okej, sorry ryba i jeszcze ty. Ale ryba, uratowałaś mi życie, jesteś wielka. Uuu, i widzę, że tu jest wełna i ten. Tutaj chyba było jakieś... Tutaj był jakiś problemik. <laughs> Nie wiem, czemu tak się stało, ale okej. E, nieistotne. I w ogóle już jest zachód słońca? Co? Co? Dobra, to i mamy strasznie dużo jedzonka. E, w sensie, wiecie, tych kurczaczków i innych ten. E, ziomeczków. Jak ona się na mnie patrzy, sorry, ale muszę je zabić. E, I oczywiście mam zamiar wszystkie mm, tutaj pozabijać, żebyśmy nie mieli problemu z pożywieniem. Dobra, superancko, porobione. I tutaj teraz kurko, dobra, dziękuję. E, I tu jest jeszcze ten, są te, jak to się nazywa? E, świnki, a świnki, jakie dziwne, jakie brzydkie to jest. Że to jest takie proste, tak jakby ucięte po prostu, okropne to wygląda, ale no, taki jest Minecraft, taki jest Minecraft i generator świata, jakby dalej to nie jest. O nie, to jest mama świnka i baby świnka, muszę ją zabić, przepraszam, ale potrzebuję. Sorry, sorry memory, dobra. Zbliża się powoli noc, więc ja bym na noc, słuchajcie, przeszła się na dół do kopalni i poszukałabym na przykład żelaza. To byłoby coś. Myślę, że to byłby super pomysł. O, tam jest wioska! Dobra, idziemy do tej wioski, zauważę ją kątem oka. Także szybko, słuchajcie, tam lecimy. Tylko sobie zabijemy ostatnie te. Ojejku, tu jest jeszcze więcej świnek. Ale myślę, że mamy już naprawdę mega dużo jedzenia. Nie musimy już wszystkiego, co się rusza, <laughs> zabijać. Ale na wszelki wypadek wiadomo. Dobra, ostatnia świnka. No, come on. I słuchajcie, możemy już tam sobie polecieć. I tam się też chyba prześpimy. To byłoby spoko opcją. Tu jest dużo już tego, tych, ale owiec, ale już mi się tam nie chce iść. E, no i kurde, i wszystko pozajmowane oczywiście, ta? Wszystkie łóżka będą zajęte, no kurde.
Kurczaczki. Dobra, czekajcie, to jest, są, są książki, to ja bym je chętnie w sumie zabrała sobie, bo to się przyda. E, książki się zawsze przydają, także ja oczywiście sobie ukradnę. E, oni i tak nie czytają książek, lol, im to jest nawet niepotrzebne. Także po co, słuchajcie, po co im to zostawiać? I musimy się w ogóle coś zjeść, to też by się przydało ogarnąć. No musimy kogoś wykurzyć z domku. Gdzie są ziomeczki? Kurde. Potrzebuję ziomeczków, w sensie jakiegoś yy, tego. Oczywiście nigdzie nic nie ma, dobra. O, kompas mamy, to sobie zabierzemy w sumie. Eee, dobra. Kartograf raczej się nam nie przyda. O nie, widzę, że deszcz zaczął padać. Dobra, ziomeczku, sorry, ale ja muszę, coś, <laughs> muszę się tutaj położyć i muszę iść spać. No weź zejdź ze mnie. No i co? Hmm, kurde, denerwuje mnie takie coś. Ja sobie tutaj chcę położyć się i tutaj tak. Myślałam, że umrę, jak w to wejdę, ale tak się nie stało. Na szczęście. E, dobra, czy tutaj mamy jakieś, nie wiem, skrzynki jeszcze? Chyba nie, kurde, to jest taka słaba wioska mega. O, widzę, że mamy problem, bo nie mamy tego. Musimy sobie tutaj <laughs> wykopać jedną tą, żebyśmy mieli jakieś jedzonko. Także ja sobie tutaj zrobię piecyk, bo widzę, że już to jest kiepska sprawa. Więc to niech się przepala, a my sobie tutaj pozwiedzamy. Okej, widzę, że tutaj są te rolniki, także może z tych rolników fajn-, coś fajnego ogarniemy. No powiem wam, że kiepsko, kiepsko, okej. Ty chcesz dwadzieścia tego za jednego emeralda? Chłopie, ja ci to załatwię na spokojnie. Dobra, słuchajcie, robimy to. Fajna sprawa. Zaraz to ogarniemy. W ogóle dawno nie grałam w Minecrafta. Tak wiecie, yy, w taki sposób, że tak powiem, że robiłam od nowa wszystko i tak dalej. To jest mega fajne. A ty takie coś chcesz, to ty też nie jesteś fajny. Ale zaraz mu załatwimy ten. Yy, zaraz mu załatwimy zboże, także jazda, słuchajcie, tam yy, po te bloki i będziemy mieć już, słuchajcie, na sam... O, creeperek. Na sam start będziemy mieć już yy, jakieś emeraldy. To jest zawsze, słuchajcie, stonks, jakby to się może nam przydać. Emeraldy to może być nasza waluta. O, to jest, słuchajcie, pomysł. Możecie w ogóle pisać jakieś pomysły na to miasteczko, w ogóle na nazwę tego miasteczka. Przede wszystkim piszcie pomysły. To by też się przydało. Także sorry, że tak dużo mam próśb dzisiaj do was, ale no naprawdę, słuchajcie, jesteście mi po prostu po potrzebni, bardzo potrzebni, bo no wy tworzycie razem ze mną ten kanał w końcu, więc fajnie byłoby, gdybyście mieli jakiś taki swój wkład mini yy, w tym wszystkim. A gdzie jest ten spoko ziomek? Ty jesteś? Tak, to jesteś ty, dobra, to czekaj, zaraz ci tutaj ogarnę. <laughs> Oj, widzowie, tak się robi biznesy, tak się robi biznesy. Dzięki. Dzięki, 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 wielkie dzięki. Wielkie dzięki, chłopie. Okej, jeszcze jedno. A nie chcesz już? No i co? Ej! No bez... Aha, bo mam piętnaście, to dlatego. Dobra, poczekaj chwilę, ziomek. Czekaj moment, moment, moment. Zaraz ci tutaj załatwię więcej. Dobra, tego nie chcę. Gdzie jest więcej tych? Tu musi być więcej tych bloków z siana. No way, że tutaj nie ma. Okej, to sobie zabierzemy. O, tu jest jeszcze coś. Dobra, to sobie pozbieramy wszystko i ukradniemy. Okej, myślę, że to mogę rozmnożyć, ale nie. I tutaj jeszcze są te, także to sobie też zbierzemy. E, bo to się wiadomo przyda. Okej, zasadzimy im, żeby nie było, że to niszczymy wszystko. A ty czego chcesz? dwadzieścia dwie marchewki. No powiem ci, że ciężko z marchewkami będzie. A ty chcesz... Tak samo, dobra, czyli nic ciekawego. No ale kurde, nie ma tu więcej bloków siana, naprawdę to mi się... Co tu się dzieje?
dwadzieścia papierów i dasz mi emeralda, a za to co dostanę? Intel... Ja pierniczę! Ale się wystraszyłam. Jasny gwint. Jaki giga zawał w ogóle. Zapomniałam, że to jest ten creeper i nie słyszałam wy- momentu wybuchu. Wow, ale cię wystraszyłam. Dawno się tak nie wystraszyłam jak tego momentu. Okej, okej, okej. To było przestraszne, tyle wam powiem. To przepraszam, że się tak wystraszyłam i że wystraszyłam pewnie też was. Ale ja się naprawdę mega wystraszyłam, jakby się tego po prostu nie spodziewałam totalnie. I absolutnie, ale to było mocne, to było przemocne. Okej, to, to był totalny zawał. Wuu, okej, nie wiem po co to jest też, ale dobra, ja to zostawiam, bo ja nie wiem, niepotrzebne mi to jest. Czy to są jakieś ukryte miejsca? Chyba nie. Dobra, słuchajcie, powiem wam tak, ta wioska jest dosyć słaba, bardzo, bardzo przeciętna. I nie podoba mi się w ogóle, jakby tu nie, nic nie ma, dosłownie nic nie ma. Mają tylko jeden jakieś parę bloków siana i myślę, że to jest, że to jest dużo, to w ogóle nie jest dużo. Także mega kiepściutko. Eee, a no, no co, no słuchajcie, no myślę, że tutaj troszeczkę już zrobiliśmy, mamy jakieś tam itemki na start. W przyszłym odcinku pewnie pójdziemy sobie do kopalni, żeby pokopać rzeczy i mieć jakieś fajne żelazo i tak dalej. I w ogóle też z tej serii będą live, także myślę, że spoko będzie. E, I jakoś to się wszystko nam ułoży fajnie. E, ja tutaj sobie poprzepalam i w następnym odcinku, tak jak mówię, kopalnia. A tym akcentem kończę odcinek. Serdecznie wam dziękuję za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o osiemnastej trzydzieści oraz o piętnastej trzydzieści na moim drugim kanale Milky Plus, także wbijajcie koniecznie. E, piszcie tam komentarze i to jest jakby, powiedzmy, że zgłoszenia e, do mojej serii. E, no i co? No i widzimy się, słuchajcie, później. Miłego dnia, miłego weekendu przede wszystkim, ponieważ mm, no, jest piąteczek w końcu. Także do zobaczenia, miłego dnia albo wieczorku. Ja lecę na historię, bo już jestem spóźniona dwie minuty. Pa, pa, trzymajcie się ciepło i widzimy się jak zawsze później. Cześć!